Już siemanko, na odcinku to właśnie gramy w Karty Ninjago, wam wytłumaczę wszystkie zasady, jak czegoś nie będę pamiętał, mam tu kasetkę, aby sobie tu przeczytać zasady gry. Sobie dostałem w takim opakowaniu. Ten, te opakowanie jest fajne dla początkujących. Karta X X L, dwie plansze, zasady to to i pięć saszetek, cztery saszetki po pięć kart w środku. Tą talią będziemy gdzieś się posługiwać. Ta karta jest fajna. Będziemy grać na dwunastu i na dziewięciu polach. Tu nie, nie mam teraz przy sobie, ale tego nie używamy, bo to jest bardzo leciutka, a weźmy moją drugą, drugą. Zaraz się wita, witam, widzimy, jak otwieramy paczuszki. Okej. No mam, no to mam tu już dwie karty X L. Tu mam dwie talie, a moje całe karty będę miał też. I zapomniałem o kasecie do otwarcia na odcinku. Oglądajcie do końca, a wtedy będziemy otwierać tą kasetę. Zaraz się widzimy gotowi na planszy. Okej. No ale tu wszystko gotowe, to moja. Jestem na... O, Leon. Oczywiście tutaj jest godzina. Nagrywam to o dziewiętnastej pięćdziesiąt trzy. No to, no mogę wam nawet teraz nie pokażę was, ale jak otworzycie telefon, no to tak. A tutaj jest, tu, tu. O, tutaj była godzina. I patrz, bierzemy trzy karty dla podstawowej wersji. Mamy trzy karty. No, kładziemy jaką chcemy, na przykład tą tu, a tą bierzemy tutaj, tutaj na przykład. Kładziemy jak... Tak, ale do siebie muszą być odwrócone, aby wiedzieć, każdy wiedział, kto, kogo to karta. Mm. Tutaj jest dwadzieścia, a tutaj sześćdziesiąt siedem, no to ta karta wygrywa, no to tu, o, że wam nie powiedziałam, tak jest ta. Komuś się nie podoba jakaś karta, może o tutaj nas uczy te, tu położyć, tu sobie wziąć i nie masz ruchu, nie możesz postawić w te karty. No to jak Przy zaawansowanej nie pok- dla zaawansowanych nie pokażę wam niestety, ale dotarła ta chwila. Otwieramy o tą paczuszkę. Nie wiem, kto mi pomoże przytrzymać kamerę, ale nie wiem. Mam tu nożyczki do otwierania. Jakoś może otworzę rękami. Nie za bardzo. I otworzymy tą kasetkę. Zaraz będzie otwieranie, opakowanie, wszystko. Jak otwierałem, nie przeczytałem dokładnie, że jest w tym karta limitowana. Taki, i fajnie, że jest karta limitowana. O, tu ma takie wyniki. To tak tele, telefony nagrywa. A nie wiem, co się dzieje. I teraz czekajcie, muszę zamknąć drzwi. Drzwi. Nie wiem, czy w tyle było coś słychać, ale dobra. No takie opakowanie, może te jakoś wytnę dwoma rękami. O. No to ma taką paczkę. Ciężko tak nagrać samemu, bo kostek składamy to tutaj. Nie czytałem instrukcji używań. Czekajcie, jak wszystko widzicie, no to tu to, tu to, tu to, a to tutaj mamy tutaj zapasówkę takie, taką zapasówkę. I to wygląda ten zestaw. Tak wygląda ten zestaw. O tak, tu karta limitowana i najfajniejsza kasetka. Taki, tą kasetkę. Uuu, następny poziom. Dobra, tutaj ma tak, o, takie satanka, takie, takie satanka, takie miałe satanka robiły, takie, Takie zadanko. O, już tu jest plakat. Taki plakat fajny dosyć. Yy, tutaj mamy jakiś zestaw Lego. No może jego kupię i pokażę wam o tej gazetce odcinek, ale tutaj napiszcie w komentarzu, czy wolicie takie karty Ninjago z moją mamą będziemy grać lub z tatą. No, psyko. Tutaj komiks dalej się ciągnie. Nie. Tu, tutaj jest jakiś, tutaj są jakieś, tutaj ciekawostki, jak zrobić jakoś. Co to jest? O, plan lekcji w kasetce. Fajne, podoba mi się ta kasetka. Napiszcie w komentarzu, czy wam się podoba ta kasetka. O, ten cały zestaw. Pamiętajcie, że jest taka zasady dla trochę wam nie, tutaj będzie inaczej wam pisała, ale ta podstawowa jest taka, którą wam pokazywałem. Są same takie luciki, takie sa same, bez niczego innego. I do każdego systemu ma być to wyeliminowane. No to, to mam tu brud. No. O! A teraz wyjdziemy się i otwieramy paczki kart. Mam nadzieję, że w kolejnym odcinku to otworzymy wszystko, aby nie musiał tego wycinać, jak coś mi się nie uda. Ale mam coś już chyba do wycięcia, myślę. A tu mam takie dwie karty limitowane. Ta jest stara, ta jest nowa. Wszystko. Tutaj mówię, tutaj tyle kart miałem, to jakieś same śmieci. I tutaj takie coś fajnego. No to papa widzowie. Jak wam się spodobał odcinek, dajcie łapkę w górę, dajcie subika. Niestety ja, patrzcie, mam tutaj nożyczki mam. No to pa pa!